Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo to uczciwa cena. Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was po trochę dłuższej przerwie z G cztery Skinsa. Już widzę, że tutaj mamy nowe skrzyneczki, nowy evencik jakiś, zobaczmy, czy jeszcze coś tutaj nowego mm, dodali. Słuchajcie, długo mnie nie było, więc dajcie łapkę, bo pomożecie mi dając łapkę. Nie widzę tu żadnych innych skrzynek poza tymi nowymi. No i słuchajcie, dzisiaj sobie je przetestujemy. Przetestujemy sobie, mam tu nafcie Anykae jakąś, nie wiem kto to, i Tokiox, też nie wiem kto to, tylko nafcie znam w sumie. E No i co, zaczynamy od jakiejś Wire, coś tam, od takiego liska. No ta jest najładniejsza za sto sześćdziesiąt złotych. I mam nadzieję, że odda, nie? Nie chodzi mi o babę, tylko o skrzynkę, że jest taka ładna, różowiutka. Ta też ładna, ta jest, no nie podoba mi się. Więc zaczynamy od tej najtańszej. Mm, najpierw sobie otwórzmy ją po razie, słuchajcie. Mm, weźmy tego speed mode'a, chociaż w sumie po pięć możemy otwierać, bo to tania skrzynka. No i zobaczymy, mamy tu dwie kosy, zobaczymy, czy tutaj z tego by dało, żeby kosa wyleciała. W sumie jesteśmy, dajmy speed mode'a. sto dwanaście złotych, dwadzieścia pięć złotych, osiemdziesiąt złotych. No powiem tak, no powiem tak, no tu nie ma tak naprawdę co tutaj otwierać, słuchajcie, nie ma co tutaj tak naprawdę otwierać, bo tutaj, o, teraz coś sypło. No da się dropnąć kosę z tego na pewno, no są duże szanse na koskę. Ale, ale ja bym musiał to klikać, a po prostu ja wiem, że wy lubicie grubsze skrzynki, więc od razu, no teraz fajny profit, od razu przechodzimy do tej grubszej skrzynki. Ocenka myślę, że siedem na dziesięć, e, Forest Kal osiemdziesiąt złotych. O, tutaj takie widzę skinki forestowe są, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, mamy fajne kosy tutaj, mamy, o kurde, to jest White Lotus, panie! White Lotus, osiemdziesiąt złotych, tu już jedna skrzynka, więc też drożej. pięć skrzynek kosztuje nas czterysta złotych, więc otwórzmy sobie cztery razy takie skrzynki. Otwórzmy sobie takie skrzynki cztery razy. No i zobaczmy, co nam, słuchajcie, wypadnie. Dobra, jeszcze dwa razy. No na razie szału nie ma. Nie ma, nie ma szału, to chyba będzie na, na zero. No powiem tak, no powiem tak, jak mam być szczery, słuchajcie, pięćdziesiąt złotych nie. Nie, dwa na dziesięć, dlatego nikt tego nie otwiera, patrzcie. To ma dwieście otworzeń. Ta, słuchajcie, ma pięćdziesiąt dziewięć, a zobaczmy tą ostatnią za sto sześćdziesiąt złotych. No ma więcej niż tamta, no tamta to jest ewidentnie gówno, ale za to tu mamy Vice'y, o tutaj to już mamy ładne skiny, mamy kosy, bardzo duże szanse mamy na te kosy, dobra, no sto sześćdziesiąt złotych.
Powiem wam, że to, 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 to się opłaca, to się opłaca, ale mi się wydaje, że bardziej to by na bitwach, słuchajcie, oddało. Chociaż nie jestem do końca pewny, czy tak by było. No ale mi się wydaje, że właśnie na bitwach to by najbardziej tutaj oddało. Otwórzmy sobie dwa razy po piątkę. No i skrzynką musisz zadropnąć, żeby tutaj nie dostać niskiej oceny. O, okej. Dobra, za to masz plusa, prawie kosa, widzowie, Cortexik oraz Neon Rider, czterysta złotych to jest minus. No i znowu mamy, no dobra, zero. No nie, no nie, widzowie, pięć na dziesięć, pięć na dziesięć, szczerze coś tam oddaję, ale bardzo rzadko jestem tylko na minus. Na koniec właśnie zróbmy sobie bitwę na, na tego Angelik. Angel, Angel. Dobra, Angel. Yy, zróbmy sobie tak za osiem stówek, pięć skrzynek na czterech graczy i zobaczymy, co się będzie działo na bitwę. Bo bitwy, jak wiecie, mi się wydaje, że bitwy mają jakiś tam dropik yy, podkręcony, że dla każdego. Yy, więc dziadzio do mnie dołączył. Witam dziadzia, witam dziadzio i ty. Siemka mordeczko, witam cię serdecznie, słuchaj. Bitwa z dziadziem za osiem stów. Kurde, zobaczymy. Wbijcie do dziadzia również na kanał. Ma dziadzio YouTube, yy, tak jak ma tutaj, widzicie, po, to jest bitwa z dziadziem, to robimy duo, nie? Zaraz, zaraz widzowie, lecimy z dziadziem na odcinek może, jak będzie chciał dziadzio. No, bitwa z dziadziem, bitwa z dziadziem, widzowie. Zobaczymy, co z tego tutaj wyjdzie. No miejmy nadzieję, że coś ciekawego, miejmy, że coś ciekawego tu nam dropnie. O kurde, chyba boty na co grają. Ostatnia skrzynka, proszę, żebym wygrał tą bitwę. No niestety, tak się nie dzieje. Wygrał chyba Henry. Ja przegrałem, dziadzio przegrał, wygrał Henry, więc boty na co grały. Widzowie, to tyle z tego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Siemano.